Cześć! Ja mam na imię Małgorzata, a to jest RysioVlog. I dzisiaj jedziemy na Zamotkę do Częstochowy. Tutaj jest kierowca Jagoda. Nie patrz w kamerę, tylko prowadź. Tam jest Beatka. Jedziemy we trzy, miałyśmy jechać we cztery, ale jedna osoba się rozchorowała. Zobaczymy, co tam będzie, jak będzie, kto będzie. I jedziemy tak głównie towarzysko. Raczej chyba się nie nastawiamy na wielki shopping, nie? Jagoda, pokręć głową, nie. Beatka?
Nie, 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 nie.
Jedziemy tak, żeby dotrzymać towarzystwa, wesprzeć e, e, moralnie, mentalnie, zapoznać się. No, tak po prostu towarzysko. Zobaczymy, jak tam będzie. Dobra, jesteśmy w drodze do Katowic. Odezwę się do Was, jak już będziemy na targach. Dostałam balonik i dostałam bilet numer sto jedenaście. Zaraz pęknę balonik i się dowiemy, co w nim jest, ale już widziałam pod światło, że znaczniki. Ścianka u pana Martinsława. Ja to nawet nie lubię fioletów, ale <laughs> kurczę. No, to jest jak w fioletowym niebie, tak wam powiem. Jest też i żółto-pomarańczowe niebo. Zielone, tam jakieś kudłate, ale tradycja tradycją, trzeba pogrzebać w pudle.
Jak się złoży, to się robi potrójne.
Jaka tam jest cena? Wszystko za ile?
Tak to wygląda, nie?
sześćdziesiąt pięć. Dobra, <laughs> dziękuję.
To pudełko. Plus tam kawałek na ścianie.
Tak, tak. A, plus kawałek te tweedy za sześćdziesiąt pięć. To są te tweedy za sześćdziesiąt pięć złotych. sto gramów czterysta metrów. Non super wash.
Tibetan Silver, ale z moherem
I trochę jest ich tu. Fajne kolorki.
ten ten, ten troszkę rozjaśnił.
Trochę jest ich tu.
Takiego ciemnego brązu nie mamy już.
O.
A całą paletę kolorystyczną tych za sześćdziesiąt pięć złotych można zobaczyć tutaj. Tak? Zielone, jesienne, zimne, fioletowo-trupie i morskie. Dobra, jak już zaczęłam grzebanie w koszach, to przyszłam do Daj Daj Dan. No i tradycji musi się stać zadość. Cennik i grzebaństwo się zaczyna. Trochę mi ta kamera przekłamuje kolory, bo to jest na przykład beżowy, a nie taki maślany. Ale dobra. Może się znajdzie coś, co już mam i po prostu sobie dobiorę motek, bo często się tak zdarza. O, na przykład coś takiego mam w domu i zaraz zobaczymy, co to jest i do czego to może pasować. Silky Merino. Kurczę, mam już to. I te, ten Grey Yellow. Ja już mam i moher w tym kolorze, i Silky Merino. Już trochę mam włóczek w tym kolorze z Daj Daj Dan, tylko pewnie z różnych partii. Ostatnim razem w Dąbrowie Górniczej wygrzebałam sobie te Grey Yellowy. I zaraz poszukam, może będzie tego trochę więcej. O, jaki ładny kolor. Patrzcie na to. Sedona. Piękny kolor. I nawet jest ich więcej, zobaczcie. Ciach, ciach. Coś się z tego zrobi zaraz. O, proszę bardzo, kolejny Grey Yellow. Tylko ten jest jakiś z włosem. Myślałam, że to tweed, a to taki okocony. Zaraz zobaczę, co to jest, bo to ma włosek i jest takie mm, mięciutkie. Sprawdzę, ile to kosztuje. No i niewykluczone, że coś kupię do mojej wielkiej kolekcji Grey Yellowów, którą zbieram y, na wszystkich wyprzedażach, na wszystkich targach <laughs> z pudeł Daj Daj Dan. Co tam jest jeszcze? O, jeszcze coś jest. Ale to nie jest Grey Yellow, to już jest inny kolor, na pewno. Seagrass. I tutaj jest sweter z tego koloru Grey Yellow, tego mojego ulubionego.
W celach zakupowych jak już.
Jakie to jest piękne.
Już żeśmy zaczęli.
I co mi się podoba, że to jest bardzo ładnie opisane wszystko. Jest napisane, kto zrobił, jaki wzór, e, jaka włóczka, ile zeszło motków. Cztery motki Deli. Ta jedna Delia jest tam w koszyku i kosztuje sto dziesięć złotych.
Zapytaj, zgadnij kto to.
Przepiękne. Jakie to jest miękkie, słuchajcie. Ja to może wygląda na szorstkie albo coś, ale to jest o, jak misio, jak kotek, no. Mięciutkie jak kotek, o tak wam powiem.
Godzina czterdzieści, ale
Wiesz co, To wygląda jak na szydełko, ale to chyba druty. Nie jestem pewna. O, widzę, że rynek toreb się prężnie rozrasta. Zobaczcie, nawet jest taka e, walentynkowa, cudna. Torby i moteczniki rosną, ale zobaczcie, że są też te, te takie muślinowe. Cudne, minimalistyczne. A pani ma stoisko o nazwie Uszyte dla ciebie. Pani Martyna. <laughs> Mogę panią pokazać? <laughs> To jest pani Martyna, która szyje te torby. Na stoisku wełna bawełna macam takie cudo. Zaraz się dowiem, z czego to jest zrobione. Już się dowiedziałam, że ten sweter jest z tego wool moher od Lana Gatto. Zobaczcie, jaki kolor ładny. To jest kolor dla mnie.
A tutaj bardzo fajna, mięciutka skarpetkowa, wiecie? Super mięciutka. Za trzydzieści złotych. Taka ciapkowana, bardzo fajna do żakardów by była, tak mi się wydaje. Coś, coś czuję, że sobie ją wezmę. A tutaj skarpety z włoskiem, zobaczcie. Skarpecioszki z włoskiem by były. Moje kolory. Ten kosztuje też trzydzieści złotych. I są takie kolory. Na stoisku wełna wełna jest bardzo ciekawa włóczka. Baby Alpaca Silk. To jest dziewięćdziesiąt procent Baby Alpaca, dziesięć jedwab, sto gramów, dwieście dwadzieścia pięć metrów. Kosztuje sto pięć złotych i są przepiękne kolory. Pastele. Bardzo ciekawy jest ten len tutaj z Rosariosa. Nazywa się Alfama i to jest stuprocentowy len. pięćdziesiąt gramów, sto dwadzieścia pięć metrów. I są fajne, takie malutkie moteczki. I on, powiem wam, że on nawet nie jest bardzo twardy w dotyku. Bardzo mi wpadła w oko ta włóczka. A wspaniały jest ten jedwab. Matko jedyna, jakie to jest mięciutkie. Ten jedwab kosztuje sto pięć złotych. Tutaj mamy Mulberry Silk. I są tak piękne kolory, zobaczcie. Zatopiłam paluszki w tym jedwabiu, no coś cudownego. Ten widzę już chyba się najbardziej podobał, ten ostatni, błękitny. Pozostał tylko jeden. Wybrałam sobie guziczek, bo jestem biedna, bezguziczkowa w moim kołnierzyku. Więc wybrałam sobie guziczek i y, dwa wzory skarpetkowe. Zaraz wam pokażę. O.
Że poszła z tymi metkami.
Przyszyję sobie wieczorem i pokażę wam, jak wygląda ładnie. O, zobaczcie, ja co nie umiem haftować, to sobie kupiłam dwa wzory do haftowania. No, <laughs> rozsądne wybory życiowe. Zobaczcie, truskawki. A ja mam taką nitkę nawet w domu, taką złotą.
No to idealnie.
Super. To są moje wzory i mój guziczek. <laughs> To tylko na Floral Fiber. To jest moja. A tu jest stoisko. Tu są wszystkie inne zwierzątka. Krówki, króliczki, liski. Tam jest jesienna, którą też ja mam. O, jest i alpaka. To trochę przez kratę, ale jest jeszcze taki ładny welur. Nie wiem, czy to widzicie. Teraz jak to... O. Taki fajny, błyszczący welurek też jest. Idę zobaczyć to z drugiej strony. Mm. Mm. Pani z włóczkotek. Kotków.
Tak, włóczkotek.
Włóczkotek. Co mnie zainteresowało, to cotton cashmere, bo on by pasował metrażem. Tutaj mamy ile tego kaszmiru? dziesięć procent. On by pasował do metrażu, do takiego super secret projektu, który będę właśnie robić. Tak się zastanawiam, czy by go nie wziąć. Patrzę na te kolory. To są dwa różne, czy to jest ten sam?
To jest ten sam i tu z niego mamy nawet kurtkę z podwójnej nitki zrobioną.
Okej. A jest z pojedynczej kubka?
Tak.
Bo ja bym jak już to pojedynczą.
E, wynajdę. Tu mamy to.
Na jakich drutach to jest robione?
To były robione na trzech milimetrach.
Na trzech. Tak jest bite? Na trzech milimetrach, zobaczcie.
No, ładne kolory są. Takie rzeczywiście bardzo naturalne. Mi by chyba najprędzej ten brzoskwiniowy podszedł. Nie? Nie? Najprędzej chyba by mi pasował. Kurde, miałam nie kupować włóczek. Dobra, tu jest jeszcze z takich ciekawych jest Majo. Kojarzę z tą markę skądś, ale to może z waszego Instagrama.
Być może, tak.
A Majo i jeszcze jest coś takiego z cebulą. Ktoś ma onion, o, są takie marki, nie? Majo i onion. Jeszcze jest ktoś ma. <laughs>
Ale ma, nie, my mają, my mają.
Majo, majo.
Które to jest to? To jest Luna Fine, to jest alpaka, wełna i bawełna. To jest taka typowa kurtka.
A ten merinos jeszcze sobie ob- obmacam sobie, dobrze?
Tak, proszę, proszę. Tak właśnie, właśnie wyciągam. To jest w razie czego to.
Okej. pięćdziesiąt gramów. I on jest niby cieńszy od tego?
Aha, ona, proszę zobaczyć, tu z pojedynczej nitki wychodzi taka, ona jest naprawdę cieniutka. Z pojedynczej nitki robiona, tak więc wychodzi naprawdę bardzo, bardzo cieniutka.
Okej. Kurczę, ale w młotku taka grubaśna się wydaje.
Ale jest taka fajna rustykalna. Właśnie. A jednak, no nie jest aż tak, no, no tutaj, no jest taka dość faktycznie cieniutka przy przerabianiu.
Dobra, to jeszcze sobie obejrzę ten moher cotton.
E, jasne, to będzie ten z pojedynczej nitki, on tak pięknie przechodzi tymi kolorami.
Ojojoś.
Właśnie. A tu z podwójnej.
Słodziak. To nie, mnie tylko pojedyncza interesuje.
Okej. Tak więc na ten kolor on przepięknie się...
No, to jest akurat mój kolor. To jest ten, tak?
Tak, dokładnie. Teraz wracam.
I to ma jaką... Y, pięćdziesiąt gramów. Aha, to już jest dwieście dwadzieścia pięć metrów. A na jakich wyłoczkach to jest robione? Na jakich drutach to jest robione?
E, już pani powiem dokładnie, tylko sobie się upewnię.
Jakieś podejrzanie małe się to...
Już sprawdzam dokładnie, na czym to robiłam. Musimy właśnie dopisać sobie. Tak. E, tu mamy moher cotton na trzy i pół była ta robiona.
Na...
Na trzy, trzy i pół, a to na cztery i pół.
To na trzy i pół? Takie maleństwo?
Tak to już.
O kurcze!
A to na cztery i pół ta różowa.
Cześć, witam Was trzydziestego pierwszego marca, w ostatni dzień, dzień przed Prima Aprilisem. E, mam nadzieję, że jutro uda mi się opublikować ten film, także będziecie miały, mieli niespodziankę i to nie będzie <laughs> żart. Przychodzę na dosłownie chwilę, żeby Wam pokazać moje zakupy To, co kupiłam w Częstochowie na targach. Wiem, że już minął ponad miesiąc od tych targów, ale się zbierałam jak pies do jeża i jestem chwilę dosłownie po zakończeniu pracy. W moim królestwie pracowym, jak widać, tam drukarka, na której siedzi codziennie zonda i moje biurko się odbija w szafie. Przy oknie tutaj jestem codziennie od siódmej do piętnastej, jest piętnasta trzydzieści pięć. Dosłownie przed chwilą wyłączyłam komputer, więc w takim outficie <laughs> biznesowym, bo w dresie, w dresie i w okularach e, witam Was w pierwszym i ostatnim marcowym Rysiowlogu. Niestety. To nie będzie długi film, większość już Wam pokazałam. Na stoisku Animotki Schachenmayr Regia, czteronitkowa, w takim precelku jeszcze nie przewinięta. Mam podejrzenie, graniczące z pewnością, że to jest włóczka do samodzielnego ufarbowania. Ja ją wzięłam z myślą o żakardach. Ona kosztowała dwadzieścia cztery złote za sto gramów, czterysta dwadzieścia metrów. Taka typowa skarpetkowa, coś tam w środku jest napisane i nie będę jeszcze rozwalać, a że do prania w pralce do czterdziestu stopni, że się nie filcuje i coś tam, coś tam. I to jest siedemdziesiąt pięć procent virgin wool i dwadzieścia pięć procent poliamid. Także bardzo miękkie to jest. No nie takie, wiecie, super mięciutkie, jak takie najlepsze skarpetkowe. No ale nie jest to takie szorstkie jak na przykład te z Hobby, które ja mam, które ja bardzo lubię. Zresztą one są szorstkie, ale ja na stopach to mi nie przeszkadza, że jest szorstka skarpeta. W ogóle nie muszę nosić takich super miękkich. Ta jest taka średnia w kierunku miękkich. Ja bym powiedziała, że miękka, ale nie taka super, na przykład jak od Woolali czy coś. To jakby nie ta bajka, ale taka bardzo porządna, miękka skarpetkowa w bardzo dobrej cenie. I tak jak już mówiłam, chyba wykorzystam ją do jakiegoś żakardu, aż się prosi o to, żeby z jakąś tęczową ją połączyć albo z jakimś różofioletem, takie właśnie jak skarpetki Kropy właśnie Karoliny Adamczyk. Na przykład te z kosmosem albo te z górami. Oczywiście nie pamiętam żadnej nazwy. Nie no. Jeszcze takie są z wielorybem. Przepraszam, nie mam, nie mam jakoś głowy do, do nazw wzorów. Także to jest zakup numer jeden. Tak jak Wam mówiłam na początku w samochodzie, jadąc z dziewczynami, nie nastawiałam się na duże zakupy, ale jak już mi coś wpadło w oko w dobrej cenie, no to czemu nie? I kupiłam coś, Na stoisku Włóczkotki. No to już ciężko nazwać to dobrą ceną, bo taniej nie było. Jeden motek kosztował chyba trzydzieści siedem złotych, a kupiłam tych motków siedem. Tutaj Wam pokazuję trzy. To jest Concept by Katia Moher Cotton. W filmie wcześniej widziałyście, jak oglądałam te włóczki i się dziwiłam, że próbka na trzy i pół jest taka zbita, że jest, są takie malutkie oczka i tak dużo ich jest. Ja już robiłam no, nawet więcej niż próbkę na trzy i pół i mi nie wyszły aż takie. Wyszły trochę większe te oczka, no ale zobaczymy. W filmie mówiłam Wam, że taki tajny secret project mam do zrobienia, a teraz on już nie jest secret, bo będę robić z tego drugą bluzkę na Poletti. Pierwszą na Poletti w ramach testów zaczęłam z włóczki dedykowanej, powiem Wam w innym filmie o tym, ale drugą chciałabym zrobić właśnie z tego. W następnym odcinku <laughs> okaże się, że ja teraz robię wszystko różowe. Nie wiem, in my różowa era jestem teraz po prostu. Ale to, to nie jest tak, że ja jakoś kocham <laughs> ten kolor i że zamierzam konkurować z różowymi udzierkami z Michaliną albo z Karoliną, które mi się kojarzą z różowym. Mamy taką w Krakowie różową Michalinę i mamy też królową różu Karolinę Pannę od Szydełka. Więc ja tylko jestem tak chwilowo w tej fazie na róż. To nie jest taki róż, róż, tylko bardzo ładny pastelowy kolor. A dzisiaj siedzę przy lampkach, bo jest tak ciemno, że nawet na czarnej klawiaturze niedobrze widziałam. Więc cały dzień siedzę przy świetle. I trochę ten kolor jest przekłamany, jest troszeczkę rozjaśniony w kamerze. Ale generalnie to jest taki pudrowy różyk, który naprawdę chyba wielu typom urody będzie pasował. Z tą włóczką jest tak, że jak ją zabrałam ósmego marca na Dzień Kobiet i dziewczyny jej dotykały, to niektóre mówiły, że to jest gryzące. Bo ta włóczka składa się w siedemdziesięciu procentach z bawełny, a trzydziestu procent z moheru. I na przykład Monika od kotów mówiła, że ją to gryzie. Dla niej to jest takie... Mm. Ale powiem Wam, że na przykład na tych targach było ciepło i ja tak sobie miziałam tymi włóczkami. I jak ja tak miziam, to mi się nie wydaje, że to jest gryzące. A ja wielu gryzących włóczek nie lubię. Mam takie powiedzenie wśród krakowskich dziewiarek, a idźcie wy z tymi waszymi swetrami z Peer Gynta, bo mnie to na przykład gryzie strasznie. No wiecie co, no, no mam wrażenie, że nie, ale zobaczymy. Ja mam zamiar z tego zrobić bluzkę, niby z krótkim rękawem, ale nie taką na upały, tylko taką na kwiecień. No, na kwiecień. Już na maj to może być za gorąco. Ale na taką powiedzmy około dwudziestu stopni. Ja około dwudziestu stopni chodzę zdecydowanie w krótkim rękawku, już tak nawet od osiemnastu bym powiedziała.
Zobaczymy, czy ta włóczka będzie mnie podgryzać. Chciałabym ją założyć na krakowski jarmark. Będę tam od rana, więc jeśli to będzie ciepły dzień, to od piątej rano będę paradować w tym, a jak nie, no to po prostu zaczeka sobie na jesień i tyle. Więcej o tej włóczce, o projekcie i o tym, co chcę z niej zrobić, to Wam opowiem w odcinku poświęconym krakowskiemu jarmarkowi. Natomiast o samej włóczce teraz Wam powiem tylko, że ma certyfikat G O T S. I co jeszcze? I to jest Organic Cotton, czyli bawełna organiczna. Bardzo ładną ma etykietkę, podoba mi się. Jest to mięciutka i ma ten włosek. I w ogóle ma śmieszną strukturę, bo to jest taka jakby dmuchana. Trochę przypomina Drops Air może? No, nie, nie, nie wiem, czy mam teraz możliwość Wam pokazać. Nie, no, nie ma szansy, żeby to złapało. O. Tu mam dynię. Obcięłam sobie grzywkę, ale tak jeszcze nie mogę dojść z tą grzywką do porozumienia, dlatego na cele filmowe, <laughs> YouTube'owe sobie podpięłam moją spinką z dynią. Włóczkę kupiłam na stoisku Włóczkotki. To jest taki nowy sklep internetowy, ja tylko go obserwowałam wcześniej na Instagramie. Nie znałam dziewczyn, kupiłam u nich te włóczki i miałam okazję z nimi chwilę porozmawiać. Dziewczyny postawiły na trzy cztery marki, na konkretne produkty, nietypowe połączenia bawełny na przykład z kaszmirem. Zastanawiam się, czy to była bawełna. Tak, to był koton kaszmir chyba. Planowałam pierwotnie kupić tę włóczkę, ale w końcu się zdecydowałam na tę, nie wiem czemu. Nie wiem, tak patrzę na ten kolor i on jest taki ładny i no, akurat dzisiaj jestem w czarnym, bo wiecie co, jak pracuję w dresach, to mam gdzieś całą analizę kolorystyczną i to, w czym mi ładnie, po prostu spinam włosy w kok, więc dzisiaj Was uraczyłam rozpuszczonymi, ale zazwyczaj spinam włosy w kok, nakładam okulary i klikam w komputer. No ale jak już tak siedzę teraz w tym czarnym i widzę, no naprawdę bardzo, bardzo ładny jest ten kolor. Wiem, że to powtarzam piąty raz. Dobra, nie będę przedłużać. Włóczkotki zapowiada się, że będą miały bardzo, bardzo ciekawy asortyment.